Szablony, czy też wzorniki elementów, bo tak można przetłumaczyć sobie angielską nazwę Project Template Packages, to kolejne ułatwienie dostępne dzięki programowi Enterprise Architect. Może się zdarzyć, że podczas budowania modelu będziesz wiedział, że pewne cechy zawsze się będą u Ciebie powtarzały. Na przykład masz pewność, że każda tworzona przez Ciebie klasa na diagramie będzie różowa. Aby nie robić tego za każdym razem od zera, możesz pobawić się w kreatora, to znaczy ustawić pewne cechy jako domyślne. W jaki sposób? Jak zwykle pokażę Ci to na przykładzie. Po pierwsze, stwórz nowy pakiet. Nadaj mu nazwę, na przykład szablony. Następnie dodaj do niego tyle diagramów, ile chcesz, najlepiej z jednoznacznymi nazwami, łatwymi do zapamiętania, jak klasy szablon czy przypadki szablon. I wstaw do Twojego diagramu nowe elementy o pożądanych cechach. Teraz za pomocą opcji Settings Project Template Packages ustaw swoje diagramy jako szablony. Gotowe. Teraz, gdy w dowolnym miejscu naszego modelu będziemy chcieli utworzyć diagram tego typu, co w pakiecie szablony, zamiast ustawień domyślnych będzie on przyjmował ustawienia z naszego szablonu. Bardzo przydatna możliwość, która ułatwia automatyzację powtarzalnych zadań.